Nad komplet szesnastu tysięcy widzów, wspaniała atmosfera na trybunach oraz wielkie żużlowe święto. Tak miał wyglądać dziewiętnastego września na Motoarenie. Miał, gdyż dość nieoczekiwanie zawody postanowiono zakończyć walkowerem dla Unibaxu Toruń. Wszystko za sprawą indywidualnego mistrza świata Grega Hancocka, który przybył na stadion sześć minut po godzinie siedemnastej. Sędzia spotkania Piotr Lis uznał, iż tarnowianie o wyznaczonej godzinie rozpoczęcia meczu nie spełniają wszystkich warunków regulaminu i postanowił meczu nie rozgrywać. Co ciekawe, już kilka godzin później okazało się, iż sędzia zrobił błąd. Azoty Tauron Tarnów spełniały bowiem punkt regulaminu mówiący o minimalnym progu K S M, gdyż do piątki najlepszych zawodników należało doliczyć pierwotnie nieliczonego Jakuba Jamroga, a zatem mecz można było odjechać bez problemu. Tym samym niczym w piłkarskim pokerze czekają nas jeszcze dodatkowe, tym razem żużlowe emocje. To już w najbliższą niedzielę o godzinie siedemnastej trzydzieści na Motoarenie.
So, Chris, what can you say about this, this comic situation?
Yeah, it's bullshit, really. To be honest with you, what I really think, I think it's a load of shit. The guy was five minutes late because of plane delays, and for him not to be allowed to race and race properly, I think that's so unfair.
Yeah.
And um, I know it's the rules and stuff, but surely common sense, you know. It wasn't as if it was his fault. He, he tried everything to get here, gets here five minutes late. What? I ain't got a problem with the guy racing. So we all wanted to race. We're ready. We're ready to go. And for the referee to go, no. Yeah, I did. I, I honestly didn't think they would cancel the whole meeting. I thought he's late, maybe you get a fine, and then we're racing. But when they said that is it, nothing, I was like, oh my God, we're not, <laughs> are you kidding me? Can they do that? But um, yeah, it's the way it is. It's there is really no word. I got no words, man. I'm in a bit of shock, really. I can't believe we, we're not racing and we're in the final. It's and all over a bit like a delayed, someone getting in a little bit late.
Mm-hmm.
I think that's totally unfair on everybody, not just, you know, our team, their team, the fans. Like, I don't think they would have mind waiting five minutes for him, and um, it's the way it is.
Sprawę z, z Hancockiem, na jakim etapie jest ta jego podróż? Czy były to jakieś kontakty między klubami, czy czekaliście?
To, to znaczy czekaliśmy do samego końca, czekaliśmy na, na decyzję. No, regulamin taki był, sędzia zdecydował. Przecież my żeśmy nie naciskali, że już musimy jechać do prezentacji, już musimy wyjść, bo Hancocka nie ma. Nie, czekaliśmy za nim do, do końca. No. Na, że regulamin na to tak pozwala, no to tak się stało. I to jest przykre, no bo praktycznie po, po walkowerze no jeszcze powinniśmy odjechać jakieś dla tych ludzi towarzyskie zawody, nie? Żeby, żeby trochę no, ta wiara miała z tej niedzieli coś. Nie? No, nie chcieli tarnowianie jechać i stał, skończyło się na tym, jak się skończyło.
Kolejna klęska żużla, można powiedzieć.
No uważam, że tak, bo teraz y, y, to zabija raz, że widowisko, drugi raz, że i sponsorów, i innych, innych ludzi y, związanych z tym sportem, no bo y, czy to telewizja, czy, czy sponsorzy chcą mieć z tego jakąś korzyść, nie? A przede wszystkim kibice przychodząc na zawody. No a jest tak, jak jest.